Business Centre Club został zaproszony do ufundowania i wręczania jednej z trzech nagród w konkursie organizowanym przez międzynarodowe czasopismo Sestry E U. Celem konkursu była promocja Polek i Ukrainek, które pomagają obywatelom ukraińskim. Pomoc ta jest bardzo znacząca i czasami wzruszająca. Dotyczy ona tworzenia fundacji, szkół, przedszkoli, wsparcia dla rannych żołnierzy, a także dostarczenia prezentów świątecznych dla dzieci, które od dłuższego czasu przebywały w bunkrze i niestety zginęły. Jury konkursu wytypowało dwanaście takich kobiet, z których trzy były nagrodzone. Bardzo się cieszę, że B C C mogło uczestniczyć w tym przedsięwzięciu, pokazują, pokazującym niezmienne, stałą pomoc dla Ukrainy, a tak po polsku czy po ludzku, ludzką solidarność.